Premier Donald Tusk miał namawiać marszałka Sejmu do co? Przeprowadzenia zamachu stanu, do odłożenia prezydentury Karola Nawrockiego. Szymon Hołownia nie zgodził się, dlatego jest teraz ofiarą bardzo mocnej politycznej zemsty ze strony Donalda Tuska. Cała sprawa jest ciekawa, bo te wydarzenia, o których mówią dziennikarze Polsat News oraz portalu Interia, Marcin Fijołek oraz Piotr Witwicki, działy się po wyborach prezydenckich i w okresie, w którym Szymon Hołownia spotykał się z prezesem Prawa i Sprawiedliwości Jarosławem Kaczyńskim. Czy Szymon Hołownia szukał schronienia po stronie opozycji? Czy Szymon Hołownia szukał bezpieczeństwa, zapewnienia, że włos z głowy mu nie spadnie, jeżeli doprowadzi do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego? To są pytania otwarte, które w obliczu tak szokujących informacji, o których mówią dziennikarze Polsat News oraz Interii, należy otwarcie zadawać. Już o tym mówimy i będziemy o tym dyskutować, bo sprawa jest poważna i bardzo ciekawa. Dajcie tylko proszę najpierw łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia omawiamy polską politykę. Moi drodzy, jest taki podcast na YouTubie portalu Interia. Dziennikarze Polsat News oraz Interii Piotr Witwicki oraz Marcin Fijołek dyskutują raz w tygodniu, omawiają i dzielą się swoimi informacjami, które zaczerpnęli na przykład z korytarzy sejmowych, na przykład podczas rozmów z politykami. I Marcin Fijołek powiedział, że według jego dobrych źródeł premier Donald Tusk miał namawiać marszałka Szymona Hołownię do przeprowadzenia swoistego zamachu stanu. Dlaczego mówimy o zamachu stanu? Karol Nawrocki został prezydentem RP. Państwowa Komisja Wyborcza wręczyła Karolowi Nawrockiemu zaświadczenie o wyborze. To wszystko jest znane. Następnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego zatwierdziła ważność wyborów prezydenckich. Więc mamy otwartą drogę do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego przed Zgromadzeniem Narodowym w Sejmie. Donald Tusk, według tych informacji, które przedstawił Marcin Fijołek, miał namawiać marszałka Sejmu Szymona Hołownię, żeby ten przesunął datę Zgromadzenia Narodowego albo zastosował manewr, o którym raz mówił na antenie TVP Info w stanie likwidacji pan profesor Andrzej Zoll, czyli były przewodniczący Trybunału Konstytucyjnego. Szymon Hołownia otwiera Zgromadzenie Narodowe i ogłasza przerwę.
I tyle. I Karol Nawrocki czeka na zaprzysiężenie. W tym czasie, według ich teorii, gdyby to się miało zrealizować, gdyby ich plan miał być w grze, w tym czasie marszałek Sejmu ma zastąpić głowę państwa, bo kadencja prezydenta Andrzeja Dudy według terminu kończy się 6 sierpnia. No i szybko w tym momencie koalicja rządząca przez Sejm, przez Senat miałaby przeprowadzić ustawy, następnie zatwierdzić miałby to pełniący obowiązki głowy państwa Szymon Hołownia. Moi drodzy, to jest tak niewyobrażalna i tak piramidalna i tak chora i nierealna konstrukcja, że ktoś, kto już wpada na takie pomysły, powinien być absolutnie wykreślony z polskiej sceny politycznej. No bo moi drodzy, po pierwsze mamy prezydenta RP Andrzeja Dudę. Jego kadencja kończy się 6 sierpnia. Natomiast to, co proponują oni, to jest absolutne, siłowe, bezprawne przejmowanie władzy i kompetencji prezydenta. To, że terminowo po pierwsze kadencja prezydenta Andrzeja Dudy kończy się 6 sierpnia, to mamy tutaj spór prawników, bo są prawnicy, którzy uważają, że w tym momencie, jeżeli w ogóle nie doszłoby do zaprzysiężenia nowego prezydenta, głowa państwa dalej pełni swoje obowiązki, bo jest! Bo jest! I nie zastępuje marszałek Sejmu w tym momencie głowy państwa. Bo są konkretne przypadki, w których marszałek Sejmu zastępuje głowę państwa. Wówczas zastępuje, kiedy jej nie ma. Andrzej Duda jest. To, że kończy mu się w danym dniu kadencja, to nie znaczy, że ona nie może zostać przedłużona. To nigdzie nie jest podobno napisane. No ale dobra. To już w ogóle, to mówię na wypadek, gdyby oni nie chcieli uznać tych wyborów. Ale wybory są uznane za ważne. Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego jest sądem. Jest sądem. I mamy domniemanie ważności wyborów. Więc należy zaprzysiężyć Karola Nawrockiego. Szymon Hołownia na to się nie zgodził. No i zobaczcie, on się z jednej strony nie zgadza, no i zaczyna się spotykać w tym czasie z prezesem Prawa i Sprawiedliwości Jarosławem Kaczyńskim, z Adamem Bielanem, z Michałem Kamińskim. Wiemy, że były takie dwa spotkania po wyborach prezydenckich, o jednym poinformowały media, no i to też bardzo uderzyło w Szymona Hołownię, jest krytykowany, jest uważany za zdrajcę. Donald Tusk zaczyna mścić się na niektórych posłach Polski 2050, ale tylko na niektórych, bo tutaj też ciekawa ciekawostka. Ciekawa ciekawostka. Na ostatnim posiedzeniu rządu Donald Tusk miał dać mocną reprymendę Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz, minister funduszy i rozwoju regionalnego z Polski 2050. A jak Bo ona dyskutowała podczas posiedzenia rządu, a jak wiemy, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz też bardzo twardo, podobnie tak jak marszałek Sejmu Szymon Hołownia, wypowiada się na temat wyborów prezydenckich, uznania wyników i konieczności zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Zobaczcie, jak Donald Tusk bardzo nie chce, żeby Karol Nawrocki objął funkcję prezydenta. Jak on bardzo boi się tych nacisków, tego, co się będzie działo, tych zapowiedzi Karola Nawrockiego, realizowania twardej polityki przez głowę państwa, przez prezydenta, przez Karola Nawrockiego wobec rządu. Jak Donald Tusk obawia się tych rad gabinetowych, jak on boi się o swoją przyszłość. Wczoraj wspólnie w naszym podcaście z Tomkiem Gdulą na moim kanale rozmawialiśmy, czy Tusk realnie może bać się więzienia. Tych gróźb, które na przykład wystosował Zbigniew Ziobro, twierdzący, że po zmianie władzy dojdzie do rozliczeń i Adam Bodnar oraz Donald Tusk być może będą sądzeni karnie, nie tylko przed Trybunałem Stanu, który może wykluczyć polityka z polityki, zakazać pełnienia funkcji publicznych, ale że będą karani w procedurze karnej tak, że może im grozić nawet dożywocie. No bo zamach stanu, próba dokonania zamachu stanu może grozić dożywociem. I tutaj Ziobrze nie tylko chodzi, bo no jeszcze nie spróbowali tego zrobić w przypadku wyborów prezydenckich, ale Donald Tusk, Szymon Hołownia w tym też uczestniczył, Adam Bodnar, siłowe przejęcie Telewizji Polskiej, siłowe przejęcie nielegalne prokuratury, rządzenie uchwałami, próby ataku na Trybunał Konstytucyjny, niezapewnienie finansowania Trybunału Konstytucyjnego. Jest cała paleta zarzutów wobec Donalda Tuska. Zobaczcie, w co on gra. Szymon Hołownia powiedział nie. I ma problemy. No ale to też ma problemy na własne życzenie. Mógł od samego początku twardo sprzeciwiać się Tuskowi. Nie zrobił tego. A teraz już jest za późno. Przez jednych i przez drugich. I przez wyborców opozycji, i przez wyborców koalicji rządzącej. Szymon Hołownia uznawany jest po prostu za zdrajcę. No i jest w kropce. Podobno pojechał na urlop. I podobno z powodu spraw osobistych, czyli tego urlopu, została przesunięta o tydzień rekonstrukcja, ale podobno to też będzie tak, że politycy Polski 2050 mają nie otrzymać zbyt wiele. Donald Tusk dał sobie czas. On sobie to chętnie kupił, ten plan przedłużenia rekonstrukcji o tydzień.
Bo chce stworzyć dwa duże super resorty. Chce według informacji, które przeciekają do mediów, ograniczyć liczbę ministrów i wiceministrów i być może zrobi to kosztem Polski 2050. Być może część polityków przejdzie do Koalicji Obywatelskiej z Polski 2050, zapewnią sobie twarde miejsca na listach wyborczych w kolejnych wyborach parlamentarnych, a Szymon Hołownia zostanie z kropką. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Ale ta informacja mrozi krew w żyłach, że Donald Tusk kolejny raz próbował zatrzymać prezydenturę Karola Nawrockiego. Absolutny skandal.